Tell me something, it might just take the pain away. See, I've been thinking a million things I wanna say.
Artlist dot I O.
Now I'm looking in your eyes, but I'm wandering to your lips.
Jadę teraz do chłopaka, zawieźć mu jeden z naszych starych telefonów, dlatego że on swój będzie musiał w najbliższym czasie oddać do naprawy, bo mu padł aparat. On ma iPhone'a osiem. Jestem mega <laughs> super ciekawa, co tam się w zasadzie stało z tym jego telefonem, bo przednia kamerka mu działa, ale ten tylny główny aparat nie działa. Jak go włącza, to zrobi jedno zdjęcie i zaraz się wszystko wyłącza, więc zastanawiam się, o co chodzi. No a póki co będzie mieć taki, wiecie, byle dzwonił.
See, I'm trying to keep it cool while I'm hovering for the kiss.
Music licensing
Smacznego, mamusiu.
'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry
reimagined.
Dzień dobry, nowego dnia. Dzisiaj zaliczyłam pobudkę przez sąsiadkę, która wrzeszczała na pół ulicy i kosi teraz trawę.
crushed ice. Know you like a margarita with the hot spice. Love the taste of paradise. No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you.
Artlist dot I O.
Kocham takie wieczory, kiedy mogę sobie usiąść z książką, z herbatką i spokojnie poczytać. Siedzę pod kołderką, chociaż no jest pół do dziewiątej dopiero, także <laughs> jest mega, mega wcześnie, ale uwielbiam tak sobie posiedzieć i nic nie robić wieczorami.
Took your number from a friend, but I never call. I never call. I never call. I started writing a D M, didn't sleep at all. Not awake that night. And every time I go out, I'm looking around to see you there.
Music licensing reimagined.
Where are you? My heart skips beating when your perfume's in the air.
No, trudny był ciast.
Kiedy ty masz Malibu Ponię?
Nie wiem.
Kiedy to kupiłaś?
No nie mogę ci powiedzieć, która jest nowa, która jest stara. Musisz zgadnąć, która jest nowa, jest jedna, którą odebrali. Mogę ci podpowiedzieć, na pewno to nie jest Malibu Ponyo, bo ją mam już mega długo.
No tak. Borlik na pewno nie.
No.
A few moments later.
W książce od biologii. Miłość coś tam.
Jesteś pewny?
Świst to już miałaś. A ona leży czy stoi?
A nie wiem.
To jest wigilijna.
No.
To nie jest mama.
Dokładnie.
Two thousand years later.
Olszowy Jar czytałaś.
Mhm.
Inżynierka się nie liczy.
No raczej.
No ty skubana, no.
No. Ostatnio dałeś radę, to teraz masz schowaną między książkami.
Tak, schowana między książkami.
Abyś chciała jakąś podpowiedź, to mów.
Tak!
Mm-mm.
No to nie wiem, bubsia.
Yy, po lewej stronie na dole.
Sydonia? No nie mów, że to małe gówno, co tam po prawej stronie jest wciśnięte.
Mm. Nie, nie, nie. To dostałam kiedyś do...
Lepiej!
Tak, niż firma.
Tego nie miałaś.
No. Brawo. Siemaneczko, ja robię szybki makijaż i będę nagrywać filmik, ten, którego mi się wczoraj tak strasznie nie chciało nagrać. Ja to już dzisiaj mi się jakoś chce, ale już. Dobra. Dzisiaj dam radę. I od razu, korzystając z okazji, chciałabym Wam zrobić taki mały update czytelniczy. Aktualnie czytam Pewne włoskie lato. Bardzo znana i wychwalana w internecie książka. Ja mam tutaj takie mieszane uczucia. Z jednej strony, no czy nagram Wam potem osobną recenzję i napiszę, ale tak, tak w dużym skrócie to tak, to co mi się na pewno nie podoba, to przez całą książkę są ciągłe powroty do choroby i śmierci mamy głównej bohaterki. Ja wiem, że no, na tym się ta książka opiera, ale to jest tak, że ona wyjeżdża do Włoch, już jest fajnie, ekstra miło i nagle tak jakby ktoś dostawał takim obuchem w łeb i przypominałem to, jak jej mama umierała, więc to akurat tak średnio mi się podobają te, te ciągłe przeskoki do tego. Poza tym książka jest napisana w o tyle fajny sposób, że jak ją czytamy, to mamy wrażenie, jakbyśmy się przenosili dosłownie do, do tego miasta, do Włoch. I no jest bardzo, te opisy są tak napisane, dobra, nie jest to nad Niemnem, nie? Żeby nie było wątpliwości.
Ale są napisane w taki super sposób, że naprawdę człowiek czuje, jakby tam był, jakby jadł to jedzenie, czuł te zapachy, widział te wszystkie piękne krajobrazy. To jest naprawdę, naprawdę fajne e, zrobione. No natomiast tak jak mówię, no reszta to tak jakby, czy warto przeczytać książkę? Myślę, że tak. Czy ja ją przeczytam jeszcze raz? Myślę, że nie. Być może ją sprzedam, no nie wiem, zobaczę, bo, bo nie wiem, czy do niej wrócę, pewnie nie. Chociaż może. No nie wiem, w każdym razie, jeżeli chodzi o mnie, moje odczucia, no to jeżeli macie abonament w Legimi, to sobie przeczytajcie. Jak macie kupić książkę, jak dorwiecie za dwadzieścia parę złotych na promce, spoko. Jak macie na nią wydać te pięć dyszek, czyli ona kosztuje no, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, to nie warto. Tak moim skromnym zdaniem. No ale no, co kto lubi, nie musicie się ze mną zgadzać. Tak to moja opinia odnośnie książki. Każdy może mieć własną. Ja tak jak mówię, dużo super, super komentarze o niej widziałam, ale no ja jej nie pokochałam aż tak. Myślę, że to właśnie przez te ciągłe nawiązania do, do, do choroby, no tak, tak. Trochę nie, nie, nie bardzo, nie bardzo mi się to podoba. Poza tym jest okej, tak jak mówię, no. Człowiek ma wrażenie, że, że jest razem z bohaterką w tych Włoszech. No ale dużo książek w swoim życiu przeczytałam, gorszych i lepszych, więc to jest taka, no średnia książka po prostu, po prostu średnia. No, to ja lecę i będę nagrywać dalej. Dobra, nagrałam, nie było wcale aż tak źle, jakoś poszło, także gitówka. A teraz idę obiad już sobie robić. Tradycyjny polski schaboszczak z ziemniakami z nutą Włoch, bo posypałam sobie ziemniaczki oregano i papryką ostrą, a po żadną zieleninę nie chce mi się iść do ogródka, więc yy, powiedzmy, że jest sok i to wystarczy. Ja mam bardzo ambitne popołudnie. Umówiłam się do okulisty, do ginekologa i na U S G piersi. Próbuję jeszcze do lekarza rodzinnego, bo muszę wyżulić skierowanie na pobranie krwi. Po prostu mówię się na to pobranie krwi. Ale już dwa razy dzwoniłam do przychodni i ciągle się pojawia informacja, że jestem pierwsza w kolejce, nikt nie odbiera, więc cóż, albo wszyscy ogłuchli, albo po prostu ktoś ma w nosie telefon, albo ma wakajki, nie przyszedł do pracy. A nie chcę mi się iść do przychodni, więc nie wiem. Spróbuję jeszcze później zadzwonić, a nie, to wieczorem będzie wszystko umówione.
Wyszłam sobie na dwór trochę poczytać i powiem wam, że ta książka mnie wprowadziła w jakiś taki dziwny zastój czytelniczy. Niby jest spoko, niby jest fajna, ale no jakoś nie mam ochoty jej dalej czytać i już domęczę do końca, mi niewiele zostało. No ja już do niej nie wrócę. No, okładka <laughs> jest ładna i te opisy wszystkich miejscowości, ale fabuła jakoś tak no nie porwała mnie niestety. No ale jest okej, nie powiem, że książka jest zła. W każdym razie jakoś tak ja nie mogę przez nią przebrnąć. Oj! Hermiona! Nie uciekaj.